Cześć, witam Was na moim kanale. Zapraszam na prezentację kolejnego komiksu z bohaterów i złoczyńców. Tym razem będzie to Stowarzyszenie Sprawiedliwości Przyjdź Królestwo Twoje, tom pierwszy. Od takich art artystów jak Geoff Johns oraz Alex Ross. Widzicie, tak wygląda grzbiet z numerem pięćdziesiątym piątym. Ten zeszyt, ten komiks, przepraszam, zawiera zeszyty Stowarzyszenie Sprawiedliwości od dziewiątego do siedemnastego oraz Annual jeden. Otwórzmy i co nieco porozmawiajmy sobie o tym komiksie, bo myślę, że jest o czym rozmawiać. Ten komiks jest z dwa tysiące ósmego roku, poszczególne historie Przyjdź Królestwo Twoje oraz tak ten Annual jeden. Oczywiście, tak jak wspomniałem, za scenariusz odpowiada Geoff Johns oraz Alex Ross. Ich oczywiście nie trzeba przedstawiać, chyba wszyscy ich znamy. Słuchajcie, troszeczkę o fabule, o czym jest ten komiks. Tutaj naprawdę jest o czym rozmawiać, powiem wam, bo no powiem wam z werdyktem na, kon-, na koniec, ale po kolei. Komiks zaczyna nam się w ten sposób, że Stowarzyszenie Sprawiedliwości, znamy już te Stowarzyszenie Sprawiedliwości z poprzednich y, tomów tej kolekcji, już nie są nam tak bardzo obcy jak wcześniej, już troszeczkę tutaj wiemy, kim są. Może nie tak jakoś bardzo, ale już nie są tacy nieznani, że tak powiem, jak w tych pierwszych komiksach z tej kolekcji bohaterów. Y, że są w jakim, jakimś pikniku w remizie strażackiej, to jest jakieś organizowane do, na cele chyba dobroczynne. Jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo dzieci, tak? I właśnie tak samo jak w poprzednich tomach mamy fajnie pokazanych w tych dymkach, widzicie, tutaj w takich malutkich obrazeczkach, króciutki opis, kto jak się nazywa, jakie ma moce na przykład. Maxine Hank, nastoletnia wiedźma wichrów i tak dalej, i tak dalej. Yy, sielanka można powiedzieć, tak? Ale w pewnym momencie biją dzwony yy, w straży, w remizie i po prostu jest interwencja, jest akcja. Oczywiście strażacy i cała ekipa stowarzyszenia rusza na pomoc. Rusza w miejsce, gdzie właśnie ten pożar wybuchł. Spójrzcie, to jest bardzo ładnie pokazane. O ilustracjach jeszcze będziemy sobie rozmawiać, ale już na ten moment mogę Wam powiedzieć, że są świetne. Ilustracje są po prostu cudowne, świetne. Po przybyciu na miejsce, słuchajcie, okazuje się, że z płonącego budynku, z płonącego wieżowca wyłania się Superman. Superman z równoległej, z innej ziemi. Na początku nie wie, jak on się tutaj znalazł, nie wie, co się stało, nie wie, co i jak po prostu. Sam nie wie. Szybko, Liga tak samo jest tutaj, stowarzyszenie, przepraszam, jest też zaskoczone, dlaczego Superman z innego świata, z równoległego przybył. Tak jak widać na załączonym kadrze, jest on tutaj dużo starszy niż od tego Supermana, który jest w tym komiksie tego młodszego, tak? Słuchajcie, bardzo szybko tutaj Superman mówi stowarzyszeniu, że jest ze świata równoległego, ze świata równoległego, w którym po prostu trwa wojna, jest wojna, jest wyniszczająca wojna, gdzie ludzie oraz super ludzie z mocami po prostu jest, trwa cały czas konflikt, wojna, zna tylko śmierć i zniszczenie. A znalazł się tu na tej ziemi i wszystko jest po prostu normalnie. Szybko to wyjaśnia. Yy, I mówi im także, że ich też to czeka, że też czeka tą ziemię yy, równoległą, taka sama, można powiedzieć, zagłada. Stowarzyszenie chce tutaj jak najszybciej odesłać Supermana na swoje, do swojego świata, no ale okazuje się to niemożliwe. Mało tego, Superman też mówi, że przybędzie na ziemię tak zwany Gogu, który będzie chciał siebie nazywać Damage. Damage, który będzie jakby zapoczątkuje to wszystko, tą całą zagładę, to wszystko, co się zacznie dać, ta sama walka. No i słuchajcie, w pewnym momencie właśnie dochodzi już do tego, że on się tutaj pokazuje, ten cały Damage, który Gogu Damage, on się tak naprawdę Damage nazywa, ale każe na siebie mówić Gogu. Słuchajcie, wiem, że ja tutaj dużo mówię o fabule, ale chciałbym wam troszeczkę opowiedzieć, może troszeczkę malutki taki spoiler będzie. Chociaż na razie chyba nie spoilerowałem, ale wiecie, co chciałem powiedzieć, dlaczego? Dlaczego? Dlatego, gdyż moim zdaniem ten komiks jest bardzo dobry. Początkowo, słuchajcie, faza tego komiksu hmm, za Superman, który jest z równoległej ziemi, próbuje tutaj się zaadoptować w nowej rzeczywistości, ale świetnie jest pokazane, słuchajcie, ja bym powiedział, taka jego tajemniczość, to, że on wie, że coś zbliża się nieuniknionego, że to coś i tak nastąpi na tej ziemi. Choćby Stowarzyszenie i Liga Sprawiedliwości, bo też tu później Liga Sprawiedliwości dołączy, nie będą mogli nic na to po prostu zrobić, słuchajcie. I ten punkt kulminacyjny, kiedy pojawia się już ten Damage, Gogu, bo on tu później będzie, to nie będzie spoilerem dużym, który jest, można powiedzieć, Bogiem. Bogiem, który po prostu chodzi, będzie chodził po świecie, uleczał ludzi, uleczał nawet tych superbohaterów ze Stowarzyszenia Sprawiedliwości. Nie będę wam mówił kogo, bo nie chcę wam psuć zabawy i jaką, jakie dolegliwości, słuchajcie, im tutaj yy, będzie im uleczał. Coś mi to przypomina, słuchajcie, po świecie chodzi półbóg, Ulecza ludzi, ludzie za nim podążają. Co wam to przypomina? No oczywiście Jezusa, tak, z Biblii, który też chodził po świecie i uleczał y, ludzi, uzdrawiał, robił różne cuda. Dlatego mamy stąd taki tytuł, moim zdaniem, Przyjdź Królestwo Twoje. Ja przynajmniej tak to odebrałem. Słuchajcie, narastające napięcie, jakie y, do momentu, kiedy przychodzi ten damage, ukazuje się na ziemi, jest moim zdaniem świetnie nakreślone, świetnie pokazane. Bo przez większość komiksu, słuchajcie, poznajemy troszeczkę bohaterów, jest też tutaj też nowych bohaterów. I tak naprawdę no, nic tam się takiego wielkiego nie dzieje, ale ten punkt kulminacyjny, kiedy właśnie ukazuje się już ten damage ziemi, gdzie on wychodzi, zobaczycie sobie, tutaj będzie scena, może jeszcze wam pokażę ją. Powiem wam, że czułem duże napięcie, czy to się stanie. Co będzie, słuchajcie. Jak to się zakończy ta historia? No właśnie, jak się zakończy ta historia? Tutaj też nie będzie wielkim spoilerem, jeśli wam powiem, bo ta historia się nie zakończy, gdyż jak widzicie, jest to tom pierwszy. Tom pierwszy i będziemy musieli poczekać po prostu na tom drugi, kiedy on się ukaże. Szczerze, nie wiemy, nie ma zapowiedzi na razie na ten moment. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli czekać z pół roku, bo ja nie mogę się, powiem wam, doczekać, kiedy będziemy mieli drugą część tego komiksu. Mi się to bardzo dobrze czytało. Słuchajcie, pomimo wielu postaci, dochodzą jeszcze jakieś tam nowe postacie, ale powiem wam, że jakoś mi to zeszło na dalszy plan. Być może, że już y, troszeczkę Stowarzyszenie Sprawiedliwości znamy z poprzednich tomów tej kolekcji, troszeczkę się z nimi zaznajomiliśmy i jest po prostu sobie jest troszkę łatwiejszy ten komiks do przyswojenia, że tak powiem, bo troszkę się znowu obawiałem, wiecie, Liga Sprawiedliwości, Stowarzyszenie, Kupa Bohaterów i tak dalej. Ale dobre jest to właśnie, tak jak powiedziałem, że poznaliśmy ich trochę wcześniej i jest po prostu to już troszeczkę łatwiej ten komiks w odbiorze, łatwiejszy do osób, które po prostu mniej znają tych bohaterów. No i oczywiście widzicie, w tych kwadracikach mamy też fajnie pokazane. Jeśli chodzi o kreskę, no tutaj słuchajcie, bez dwóch zdań, jest to kolejny, jeden z ładniejszych komiksów w tej kolekcji moim zdaniem. Dużo stron, spójrzcie, mamy właśnie, tak jak widzicie, na całą stronę. Jest także tutaj sporo ilustracji na dwie strony. Znaczy może nie sporo, ale jest. Chcę Wam pokazać właśnie tą jedną ilustrację, kiedy tej damage przychodzi. No słuchajcie, to jest wręcz takie, yy, no na dużą skalę bym powiedział. No to jest kurczę, bardzo Wam pokażę. A tutaj coś zaznaczyłem sobie. To jest ten cały damage, spójrzcie, przybył. O, właśnie mam ten kadr.
Nie wiem, czy ja to w ogóle dobrze obejmę, to widzicie, i, i on jest bardzo wysoki, bardzo duży. To jest ten cały damage, czyli tak zwany Gogu. Tak jak mówię, jego przybycie, słuchajcie, jest bardzo niepokojące, bo ta aura tajemniczości z Supermana z równoległego świata bardzo mnie tu niepokoi w tym komiksie i on tak jakby, wiecie co, wiedział, że to i tak się stanie, że i tak dojdzie do wojny, i tak dojdzie do upadku ludzi. Jestem też ciekaw, jak będzie potoczony drugi tom tej, tego komiksu, bo oczywiście to jest chyba nowość, ona się chyba u nas nigdy nie ukazała. Jestem ciekaw także, wiecie, czy przeżyją wszyscy bohaterowie. To mnie też bardzo ciekawi. Dobrze, słuchajcie, nie chcę wam tutaj za dużo już pokazywać, bo historia kończy się też w takim momencie, yy, no, że zostajemy po prostu zaciekawieni, tak, co będzie dalej. I ja już wyczekuję, jednym słowem mówiąc, kolejnego tomu, chociaż wyczekuję to duże słowo, bo nie mamy pokazane, kiedy będzie. Dobrze, słuchajcie, uważam, że to jest bardzo dobry komiks, jeśli chodzi o Stowarzyszenie Sprawiedliwości Przyjdź Królestwo Twoje. Na końcu jeszcze mamy jeden anual z Ligą, ze Stowarzyszeniem, przepraszam. Też bardzo fajny, z Hunters. Jest tutaj także Robin. Tą ostatnią komiks już sobie zostawię dla Was, żebyście sobie sami odkryli, o czym on jest. Oczywiście na końcu także, tak jak w poprzednich kolekcjach, mamy troszeczkę dodatków. Tak to wygląda. Zapowiedzi to już znacie z moich prezentacji, unboxingów lub też z bliźniaczych kanałów, że tak powiem. <clears throat> Słuchajcie, w mojej ocenie jest to komiks, kurczę, czy bardzo dobry? Może nie bardzo dobry, ale więcej niż dobry w moim ocenie, w moim odczuciu. Tak jak mówię, trochę się obawiałem, wiecie, że znów będziemy mieli kupa, mnóstwo bohaterów, będziemy mogli być pogubieni w tym wszystkim dla osoby troszeczkę mniej mm, znających tych postaci. Ale nie, nie jest źle, powiem wam. Historia broni się przede wszystkim tym aurą tajemniczości Supermana, który przybył z, z równoległego świata. Y, tą postacią Damage'a, gdzie praktycznie przez większość zeszytów y, czekamy, kiedy on przybędzie, bo to, kurczę, czekamy, nie wiemy, ale kiedy on przybył, słuchajcie, jest bardzo duży niepokój, co się wydarzy. Jestem mega zaintrygowany tą pozycją i co będzie po prostu w drugim tomie. Także w moim odczuciu połączenie scenarzystów Jeffa Johnsa i Alexa Rossa po prostu tutaj wypadło bardzo, bardzo dobrze. To się naprawdę świetnie czyta. Taka jest moja subiektywna opinia o tym komiksie. I ja osobiście mógłbym go Wam polecić do przeczytania. Bardzo dobry komiks. Tak jak mówię, jedyny minus, nie wiemy, kiedy będzie druga część. Mam nadzieję, że jak najszybciej, bo już się nie mogę doczekać. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co Wy o tym sądzicie, jak przeczytaliście, bo naprawdę Mega mnie to ciekawi, co sądzicie o tym komiksie. Także to by było na tyle w tym materiale. Troszeczkę mówiłem więcej o fabule niż zazwyczaj, ale troszkę chciałem w tym materiale Wam powiedzieć. Myślę, że dużych spoilerów nie było. Także dzięki za obejrzenie i oczywiście widzimy się w kolejnych prezentacjach. Cześć!